Cześć wszystkim, ja się nazywam Jacek Honkisz, a to jest Hawkeye, czyli cotygodniowe podsumowanie tego, co działo się w tenisie w ubiegłym tygodniu. W tym tygodniu kolejny ćwierćfinał Huberta Hurkacza, kolejny mecz na żyletki, no i kolejny niestety bez happy endu. Polak przegrał i praktycznie stracił już szansę na występ w A T P Finals. E, Stracił szansę nie tylko przez ćwierćfinał, ale przez genialną wręcz dyspozycję Felixa Augera-Aliassime. Kanadyjczyk z trzecim turniejem z rzędu, fenomenalna dyspozycja Aliassime'a, no i o tym oczywiście sobie porozmawiamy. W Wiedniu triumfował Daniil Miedwiediew, zaliczając swój drugi w tym sezonie triumf, chociaż miał aż pięć finałów w tym sezonie, no to dwa zakończone na korzyść Rosjanina. Grał z Denisem Szapowałowem na marginesie, a to też dość ciekawe, no bo wydaje się, że Kanadyjczyk powoli łapie taką zwyżkową formę, na której, e, którą czekał już, no nie powiem miesiące, a może nawet e, przeszło sezon. E, panie miały odpoczynek te, na tych wielkich turniejach. E, był Challenger w Tampino i tam w Meksyku, tam w Magda Linette o krok od zwycięstwa przegrała w trzech setach. Niestety zabrakło, zwłaszcza w pierwszym secie, natomiast jest finał, jest awans do pierwszej najlepszej pięćdziesiątki i prawdopodobnie tam właśnie skończy sezon, co jest niezłym wynikiem i oczywiście należy też Magdę docenić. Natomiast zaczynając od tego, co działo się, a w zasadzie jeszcze zanim zaczniemy, to pragnę przypomnieć, że sponsorem tego serwisu jest bukmacher forBET. Z kodem T B D macie szansę na fantastyczne bonusy, także serdecznie zachęcamy do skorzystania. A przechodząc już do meritum i do tego, co działo się w Bazylei i w Wiedniu, bo tam mieliśmy dwa turnieje rangi pięćset, także w zasadzie już mieliśmy taki czas przestoju, czas posłuchy tych dwieście pięćdziesiątek, ich było całkiem sporo ostatnimi czasy. Teraz pięćset, dwie pięćsetki i rozpoczynamy e, turniej rangi Masters tysiąc w Paryżu. Mm. Było tysiąc pięćset punktów do zdobycia sprzed tygodniem i e, mówiłem o tym, że Hubert Hurkacz potrzebuje dwóch fantastycznych e, rezultatów, potrzebuje dwóch e, świetnych turniejów, no prawdopodobnie jakiegoś zwycięstwa. Teraz już wiemy, że żeby awansować, no to po prostu nie ma co kalkulować, musi wygrać turniej w Paryżu. E, natomiast e, niestety nie dołożył tej cegiełki, nie dał rady e, awansować, zrobić ten wynik ponad stan, no bo e, zaczynając od samego początku, od tego, że naprawdę Hurkacz miał trudne zadanie. Pierwsza runda, Frances Tiafoe kapitalnie dysponowany na serwisie Amerykanin, a Hubert Hurkacz kapitalnie w tym pierwszym secie odwrócił losy meczu, Naprawdę pierwszy set w zasadzie ja osobiście już spisywałem na straty, a tutaj wziął się Hubert Hurkacz za, podniósł swój poziom naprawdę nie o jedną poprzeczkę, ale, ale naprawdę za dwie półki wyżej zaczął grać w tej drugiej partii tiebreaka. Wygrał pierwszą, pierwszą partię z Francesem Tiafoe, w drugim secie niestety przegrał, ale decydująca partia znowu na korzyść Hurkacza. Bardzo ważne zwycięstwo, bo ja się obawiałem. To jest taka, taki mecz pierwszej rundy, gdzie Hurkacz mógłby polec i nawet trudno by się było jakoś specjalnie przyczepić, bo Frances Tiafoe, no wiemy, pogromca chociażby Rafy Nadala na U S Open, ma naprawdę dobry czas w swojej karierze, gra naprawdę bardzo solidnie, bardzo dobrze, no i obawiałem się tego meczu, natomiast szczęśliwie dla Hurkacza wygrana. Druga runda Emil Ruusuvuori, tu już mieliśmy też w tym sezonie różne losy tego meczu, tych, tych spotkań, tych panów, no bo wygrywał Fin, wygrywał też Polak. Tutaj oczywiście Hurkacz był faworytem na papierze, natomiast Ruusuvuori zawsze jest przeciwnikiem trudnym. No i udało się też w trzech setach, kolejna trzysetówka na korzyść Hurkacza, za to też ogromny brawa, bo to też e, trzeba podkreślić, Hurkacz przez bardzo dużą część swojej kariery, e, w zasadzie przez absolutną jej większość, jeżeli na coś mogliśmy narzekać, to na taki, taką brak woli walki, brak takiego e, dania z siebie stu dziesięciu procent, kiedy trzeba, kiedy coś nie wychodzi, kiedy trzeba podnieść ten swój poziom gry, no to właśnie takie zagrania, takie momenty jak ten tiebreak z Francesem Tiafoe, tego mi u Hur-, u Hurkacza brakowało w zasadzie przez cały ten sezon i, i też poprzednio. Tutaj ogromne gratulacje. E, I wydawało się, że w ćwierćfinale znowu dostaniemy kolejny pojedynek z Tsitsipasem. Wiemy, że tutaj akurat ten head-to-head przemawia zdecydowanie na korzyść Greka, ale to Chorwat, Ćorić, Borna Ćorić pokonał podobnie jak w finale tego roku już zmierzyli się ci dwaj panowie. Wtedy też lepszy był Borna, teraz kolejny raz pokonuje Greka w trzech setach, naprawdę też w dramatycznych okolicznościach, chociaż wiemy, że Tsitsipas też ma za sobą naprawdę maraton grania, więc nie wiadomo, jak wyglądałby ten mecz z Hurkaczem. Natomiast na papierze wydawało się, że rywal jest łatwiejszy, że będzie łatwiej. Natomiast trzeci set, tiebreak miał przewagę mini breaka już w tym tiebreaku, ale niestety nie udało się też wygrać. Kolejna porażka siedem do pięciu w tiebreaku. No boli, to jest taki kolejny mecz, który boli, no bo Polak, okej, przegrał pierwszą partię, to był jedyny breakpoint w tym całym meczu, który musiał bronić Hubert Hurkacz, nie obronił go, no i yy, okej, stracił serwis, stracił też seta, ale potem serwisowo wyglądał świetnie. W trzecim secie to on miał szansę na przełamanie Ćoricia, nie wykorzystał ich, no i niestety już w tych, tej wojnie nerwów, w tym gemie, który rozgrywa się po prostu do siedmiu punktów, lepszy był Chorwat i naprawdę szkoda, no bo bo tutaj była szansa wykręcenia świetnego wyniku, zwłaszcza że wyżej grał Evans z Szapowałowem, w półfinale grał Szapowałow, wydawało mi się tutaj, no to jest świetna pozycja dla Hurkacza, żeby zagrać w finale, że to jest naprawdę kapitalna drabinka z perspektywy Polaka, choć oczywiście niełatwa, to nie znaczy, że ci zawodnicy grają słaby tenis, ale że to jest oczywiście o wiele prostsza droga dla Hurkacza niż mogłaby być. Niestety nie udało się, na tej przeszkodzie już się zatrzymał Polak, a co ciekawe zresztą i Borna Ćorić nie dał rady Denisowi Szapowałowi. Naprawdę zwyżkowa forma Kanadyjczyka. No ja sprawdziłem, bo ja byłem przekonany, że Szapowałow już ma kilka triumfów w swojej karierze, a ma zaledwie jeden w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to jest trzy lata temu. Naprawdę bardzo dawno bez triumfu. Tutaj wydawało się, że jest o krok od zwycięstwa, no bo okej, wygrał z Borną Czoriciem, ale to największe wyzwanie dopiero na niego czekało. Czekało w postaci Daniła Miedwiediewa, który do finału bronił się zaledwie jeden raz przed przełamaniem. Ten jeden breakpoint z Dominikiem Thiemem, który zresztą na marginesie obronił. Świetnie dysponowany serwisowo, naprawdę bardzo dobrze gra, zresztą świeżo upieczony ojciec, o co też zresztą zahaczał Danił Miedwiediew w pomeczowych wywiadach. Natomiast wszedł na kort i naprawdę <laughs> dobrze mu to ojcostwo robi, bo dawno nie byłem tak zbudowany tym, jak Danił Miedwiediew gra serwisowo, bo oczywiście to zawsze był zawodnik, który serwisem potrafił namieszać, natomiast ostatnio właśnie tutaj było coś, co, co mnie osobiście szokowało, czyli rywale radzili sobie z tym bardzo dobrym, bardzo mocnym serwisem Miedwiediewa i w finale trochę wróciły demony przeszłości. Jedna z jedenastu piłek wygranych po pierwszym serwisie, po, przepraszam, po drugim serwisie oczywiście, w pierwszym secie z Denisem Szapowałowem. No i to też się skończyło dwiema przełamaniami na korzyść Kanadyjczyka. Szapowałow wygrał ten, ten mecz, ten, ten set. W drugim secie to też on miał pierwszy raz szansę na przełamanie. Stracił serwis, a potem znowu miał kilka szans na przełamanie powrotne. Świetnie utrzymał jednak podanie Rosjanin. Nie oddał już tego prowadzenia do końca seta, a w trzeciej partii był po prostu o wiele, wiele lepszy i odwrócił losy meczu Miedwiediew, zwyciężył i, i ogromne gratulacje, natomiast niewiele zabrakło, a Szapowałow mógłby świętować tam triumf. Właściwie półtorej seta, w zasadzie set z kawałkiem na korzyść Szapowałowa w świetnym stylu. Ta, ten początek zupełnie, gdzie Rosjanin był po prostu rozbity. To jest bardzo budujące, no bo Szapowałow to też jest zawodnik, którego myślę każdy chciałby oglądać gdzieś wyżej. To zresztą ta drabinka Miedwiediewa też taka trochę nostalgiczna, no bo od Dominika Thiema przez Dimitrowa do Szapowałowa to są tacy zawodnicy, którzy Już co prawda może najlepsze mm, lata, oczywiście nie myślę o Szapowałowie, bo mam nadzieję, że on jeszcze będzie miał e, swoje wielkie chwile w tenisie, natomiast też wydaje się, jakby te najlepsze lata miał za sobą, bo oczywiście Szapowałow trzy lata temu, a teraz no to w zasadzie e, inny tenisista i I szkoda, bo wydawało się pewnego razu, że to będzie dominator albo zawodnik, który po prostu wejdzie do czołowej piątki rankingu, który będzie walczył w wielkich szlemach, który będzie zdobywał najważniejsze turnieje. Może to jest ten czas, może teraz Szapowałow zacznie powoli odbudowywać swoją pozycję. Ogromnie, no mam taką nadzieję, nie tym razem, nie tym razem. Na razie finał i oczywiście za to ogromne gratulacje, a jeszcze większe gratulacje dla Miedwiediewa, który wyszedł z opresji, odrobił stratę seta i zwyciężył w tym turnieju. Tak wyglądał turniej, turniej w Wiedniu, a mieliśmy jeszcze turniej w Bazylei, gdzie w finale spotkali się zwycięzcy z zeszłego tygodnia. To też dość ciekawa historia, no bo Holger Rune i Felix Auger-Aliassime obydwaj grali fantastycznie, obydwaj w tym turnieju byli po prostu nie do zatrzymania. Tu jeszcze więcej rewanży, no bo na samym początku znowu de Minaur z Rune. Wiemy, że de Minaur grał z Rune w półfinale poprzedniego tygodnia. Teraz znowu się spotkali, znowu górą był Rune. To już nie było blisko trzygodzinnego meczu, tutaj zdecydowanie lepszy był Norweg. Świetnie, naprawdę świetnie gra, grali obaj panowie. Natomiast to, jak gra Felix Auger-Aliassime, to jak on gra na swoim serwisie, jak on się prezentuje, jest po prostu niebywałe. Ani razu nie został przełamany przez cały, spot-, cały turniej. Jeden breakpoint z Alcarazem, trzy breakpointy z Holgerem Rune, ale oprócz tego to w zasadzie nie ma najmniejszego problemu z utrzymywaniem swojego podania wcześniej. Jak burza przechodził przez wszystkich rywali, chociaż stracił jednego seta i to, co ciekawe, były sety, pierwszy set rozgrywany w Bazylei, zresztą z reprezentantem gospodarzy, Husler, zawodnik, który nie tak dawno świętował swój pierwszy triumf rangi A T P w turnieju rangi A T P. Teraz mógł odprawić Felixa Auger-Aliassime i ja, śledząc to spotkanie, myślałem sobie, że może właśnie już zmęczenie daje się we znaki, że może faktycznie świetnie radzący sobie Auger-Aliassime w dwóch poprzednich turniejach tutaj może już nie dojechać i to by byłoby zupełnie zrozumiałe, zupełnie normalne. Natomiast odrobił tę stratę, wygrał dwa do jednego, a w następnym meczu to e, zupełnie zamknął mi usta meczem z Kecmanowiczem. Tam sześć jeden, sześć zero, pięćdziesiąt minut, no to w zasadzie e, pół jednostki treningowej e, na korcie spędził Felix Auger-Aliassime, zupełnie rozbijając Serba.
Kapitalna dyspozycja, naprawdę kapitalna dyspozycja Auger-Aliassime, który już praktycznie no tylko w teorii może stracić szansę na, na zwycięstwo, na zagranie w najlepszej ósemce tego roku i raczej tak się nie stanie, no bo naprawdę zapas jest spory, wyprzedził zresztą w tej klasyfikacji Andrija Rublewa, no i Hubert Hurkacz, gdyby chciał, gdyby chciał z nim wygrać, gdyby chciał go przeskoczyć, no to musiałby ten turniej w Paryżu wygrać, a zadanie nie będzie łatwe, bo on zaczyna meczem z Mannarino, to też taki jej mecz, którym zresztą może się polskim kibicom śnić po nocach ten pamiętny wielkoszlemowy mecz, w którym wygrał właśnie Mannarino. Natomiast zakładając zwycięstwo w tym meczu, to w drugiej rundzie czeka prawdopodobnie właśnie Holger Rune, a wiemy, że jest naprawdę w genialnej dyspozycji młody tenisista z Akademii Patryka Muratoglu. Co mnie osobiście boli, coś co mnie osobiście, co mi doskwiera, no to ten oczywiście charakter Holgera Rune. Kiedy on przegrywa, no to roi się od wyzwisk w stronę sędziego, od jakichś takich niesportowych zachowań, które już przekraczają nawet takie rzucanie rakietą, jakąś frustrację w stylu Djokovicia chociażby. To jest już takie nie pierwsza zresztą sytuacja, gdzie on personalnie obraża czy to zawodnika, czy to sędziego, tak jak w finale zresztą tego turnieju. To jest oczywiście rzecz, nad którą będzie musiał popracować Rune, bo nie zyska sobie na pewno, nie zaskarbi sobie tym sympatii fanów, a raczej to też nie będzie coś, co, co będzie go na przyszłość budowało. Tutaj lepszy był po prostu Auger-Aliassime i w starciu tych młodziutkich zawodników górą Kanadyjczyk. Tysiąc punktów zdobyte w ostatnim miesiącu przez Auger-Aliassime to jest naprawdę kapitalny rezultat. Miejmy nadzieję, że tysiąc punktów i w tym tygodniu zdobędzie Hubert Hurkacz. Tego mu oczywiście życzę z całego serca. Jeżeli chodzi o panie, no to oczywiście nie było tych wielkich turniejów dwieście pięćdziesiąt wzwyż. Natomiast Iga Świątek poznała rywalki w grupie, swojej grupie na W T A Finals i to jest dość ciekawe, no bo w zasadzie dostała chyba wymarzoną grupę tak naprawdę, o ile oczywiście Iga w zasadzie z każdą z tych rywalek, no, mając bilans dziewiętnaście do jednego we wszystkich spotkaniach w tym sezonie, no to trudno tutaj myśleć o tym, kto będzie bardziej wygodną lub mniej wygodną rywalką. Natomiast granie z Coco Gauff, granie z Darią Kasatkiną, która była zwłaszcza w tej pierwszej fazie sezonu ulubioną ofiarą Igi Świątek, no to i oczywiście Caroline Garcia, która oczywiście tutaj jest ten mecz z Warszawy, oczywiście tutaj będziemy mieć na uwadze to, że Tutaj może faktycznie head to head nie przemawia za, za Igą Świątek w ten sposób, natomiast Garcia zdecydowanie obniżyła loty w tym momencie. To już nie jest tak dobra zawodniczka jak przed U S Open, nie jest w tak dobrej formie i wydaje mi się, że wbrew pozorom ona może być najłatwiejszym celem na rozkładzie Igi Świątek. Igi Świątek zaczyna już za niedługo. Kasatkina, myślę tutaj dość, dość łatwo powinna sobie poradzić Polka. Jak uniesie presję Coco Gauff, to też grając u siebie, grając w Stanach Zjednoczonych, w tej najlepszej ósemce, to też może być bardzo ciekawe. W drugiej grupie inna Amerykanka Jessica Pegula, Ons Jabeur, Sabalenka. To też naprawdę napakowane dość, dość mocno. I oczywiście Maria Sakkari, o której mówiłem w zeszłym tygodniu, że rzutem na taśmę zakwalifikowała się do finałów. Bardzo ciekawy naprawdę skład tego, tych finałów. Zobaczymy. Wydaje mi się, że najgroźniejsze rywalki wbrew pozorom to Jessica Pegula, która jest w naprawdę fantastycznej formie i, no i pewnie Ons Jabeur, chociaż ona po tym turnieju w Tunezji nie wygrała i nie wiem tak naprawdę na, jak, na jakiej, w jakiej dyspozycji będzie Tunezyjka. Nie mogę się doczekać jak kolejnego meczu z Coco Gauff, czy to będzie ten mecz, w którym Amerykanka się przełamie. No brzmi to też jak taki idealny rezultat, bez takiej ogromnej presji, no bo przecież to nie jest tak, że porażkę eliminuje, tu jest ta faza grupowa. Bardzo jestem ciekaw tego, no bo troszkę mniejsza presja, większe wsparcie fanów, head to head zdecydowanie z Igą Świątek i ma coś do udowodnienia Coco Gauff. Liczę na najlepszy mecz tych dwóch pań ze sobą. No i mam nadzieję, że Iga Świątek za tydzień będzie już po kolejnej dawce fantastycznych emocji, zwieńczonych happy endem. Mam nadzieję, że będziemy sobie rozmawiać w wybornych nastrojach. Oby też Hubert Hurkacz dość dał pozytywnych wrażeń. Nawet jeżeli nie wygra tego turnieju, co oczywiście jest bardzo prawdopodobne, to ważne jest to, żeby wyprzedzić chociażby Taylora Fritza, bo e, zawsze ten pierwsze miejsce dla rezerwowego też jest istotne. Ktoś może wypaść, ktoś może e, nie dać rady, może nadal się wycofa, może... E, Czego oczywiście nikomu nie życzymy, ani żadnej kontuzji, ani choroby, natomiast e, wiemy, że chociażby w zeszłym sezonie tak się stało, że, e, że trzeba było powoływać kogoś z rezerwy i tak też może być w tym roku. E, A już pomijając sam aspekt W, A T P Finals, to mam nadzieję, że Hubert Hurkacz da jakiś pozytywny zastrzyk na koniec tego sezonu. Końcówka sezonu o wiele bardziej stabilna, ale bez jakiegoś takiego potwierdzenia te, tego e, świetnym rezultatem. Mam nadzieję, że na taki jeszcze się doczekamy. Tak jak wcześniej wspomniałem, świetny turniej Magdy Linette, wygrana chociażby z Rebeką Marino, z Elise Mertens, świetny turniej. Ja tu zazwyczaj nie mówię o challengerach, dlatego tutaj dosłownie dwa słowa.
E, bo niestety w finale z Włoszką tak szkoda tego e, pierwszego seta. Było pięć cztery i serwis, potem w tiebreaku było pięć dwa i dwa serwisy, e, ale to niestety było za mało, żeby wygrać tą partię, tę partię. W drugim secie fantastyczna dyspozycja i zwycięstwo Magdy, natomiast w trzeciej partii zdecydowanie Cocciaretto sześć do jednego i tutaj bezdyskusyjnie lepsza Włoszka. Natomiast to jest turniej, który naprawdę może zostawić pozytywne wrażenia. To jest bardzo dobry turniej Magdy Linette. Mam nadzieję, że nie ostatni taki, że jeszcze zyska tę stabilność i spokojnie skończy ten sezon w pierwszej pięćdziesiątce. Natomiast jeżeli chodzi o ten tydzień, no to to by było na tyle. Ja Wam bardzo, bardzo dziękuję za dzisiaj. No i do usłyszenia już wkrótce. Cześć!